Dzień dobry się z Państwem. Przepraszam za drobne opóźnienie, ale kalendarz jak zwykle zwariowany. Mam nadzieję, że wszyscy w dobrym zdrowiu i macie się dobrze w ten dzień bez samochodu. Mam nadzieję, że pamiętaliście, że dzisiaj dzień bez samochodu. Ten dzień bez samochodu to oczywiście nie nakaz, ale przypomnienie o tym, że można inaczej, ale żebyśmy wszyscy mogli skorzystać w pełni z tego dnia bez samochodu i żeby on rzeczywiście zaczął pracować tak, jak powinien pracować dla naszego komfortu, dla naszego środowiska, dla naszej przyszłości, w komfortu, dlatego że im mniej samochodów na drogach, tym paradoksalnie szybciej się poruszamy komunikacją zbiorową. Dla środowiska wiadomo dlaczego, dla przyszłości też wiadomo dlaczego, nie ma potrzeby tłumaczyć, ale takie inicjatywy jak Dzień bez samochodu, one będą działały wtedy, jak będziemy mieli sensowną alternatywę. Nie jest sztuką ogłosić Dzień bez samochodu, kiedy Dzień bez samochodu będzie oznaczał dzień bez pracy, dzień bez dojazdu do podstawowych swoich aktywności i z zupełnym odcięciem od świata. Taki dzień bez samochodu oczywiście nie ma sensu. Dzień bez samochodu ma wtedy sens, kiedy możemy przesiąść się z samochodu do wygodnej komunikacji zbiorowej, punktualnej, do komunikacji zbiorowej, która rzeczywiście rozwiązuje nasze problemy, a nie tworzy dodatkowe. I dlatego, jeżeli chcemy, żeby tego typu inicjatywy słuszne jak najbardziej się rozwijały, musimy myśleć bardzo poważnie, <laughs> robić sensowny transport publiczny. Jeżeli nie będzie sensownego transportu publicznego, w którym będziesz mógł spokojnie mieć na szali dwie praktycznie równoważne opcje. Z jednej strony dojazd do pracy, czy w jakieś inne miejsce, do którego potrzebujesz samochodem i kolejką, autobusem, metrem, tramwajem, czymkolwiek, pociągiem, co zajmie tyle samo czasu, jest tak samo wygodne, a będziesz mógł sobie w drodze poczytać, zamiast stać w korkach, posłuchać muzyki, obejrzeć serial na Netflixie, nie wiem, przejrzeć papiery, zrobić cokolwiek, no to wtedy możesz wybierać, wtedy jest realny wybór. To jest w ogóle istota cała, że tak powiem, przywracania ludziom sprawczości, przywracania ludziom często też w innych wymiarach. Ja tego doświadczałem, kiedy pracowałem w pomocy człowieczeństwa, no, gruba rura, tak? Znaczy mówię o wielkich rzeczach, no ale tak jest. Wiecie, myśmy czasami, kiedy pracowałem z osobami w najgłębszych kryzysach, jakie można sobie wyobrazić, myśmy pracowali nad tym, żeby im przywrócić opcję B, którą mogą wybrać. Że oni mieli do wyboru tylko opcję A w swoim życiu, dlatego że tak ułożyło się ich życie. A my sprawialiśmy, że mieli opcję B albo nawet jeszcze opcję C, z których mogli wybierać, mogli korzystać. A dopiero w momencie, w którym masz realny wybór i możesz skorzystać, <clears throat> realizujesz swoją wolność. Co z tego, że masz wolną wolę, kiedy nie masz realnego wyboru? To po co taka, to nie realizuje się, ta twoja wolna wola jest wirtualna. Mimo że formalnie jest.
A więc jeżeli chcemy dać ludziom wybór, to musimy im dać opcję. A więc jeżeli chcemy, żeby ludzie dobrze wybierali również w tych kwestiach związanych z troską o środowisko, to powinniśmy im dać realne opcje. Jeżeli chcemy, żeby wybierali dzień bez samochodu, musimy im dać dobry transport publiczny. Jeżeli chcemy wymagać od nich, żeby nie truli powietrza swoimi kopciuchami, które mają w domach, musimy dać im opcje, realne opcje wymiany tych źródeł ciepła na ekologiczne kotły z odpowiednimi dopłatami, tak żeby to było realną opcją, która jest w ich zasięgu. I wtedy oni mogą użyć wolnej woli, do której my możemy apelować, żeby użyli ją w tę, a nie inną stronę. Jej w tę, a nie inną stronę. To na tym to polega. To nie jest prosto, to nie jest trudne powiedzieć, a dzień bez samochodu, a wymieńcie kopciuchy. Trzeba stworzyć ludziom opcję. I my w Polsce 2050 doskonale to wiemy. Jestem przekonany, że dzisiaj wielu z nas zastanawiało się rano, czy wybrać samochód, czy kolejkę, czy zrobić cokolwiek innego, ale wiecie, tu chodzi o realne i bardzo dobrze, i wielu z nas z tego samochodu dzisiaj nie będzie korzystać, ale żebyśmy mogli rzeczywiście powszechnie się tym sensownie zająć i zrobić to, co moglibyśmy zrobić w dzień bez samochodu, potrzebujemy inaczej działającego państwa i potrzebujemy to państwo zacząć robić już dzisiaj. Wiecie, to naprawdę nie chodzi o to, żebyśmy się teraz udręczyli nad miarę jakimiś wymaganiami, które sobie stawiamy, tylko żebyśmy mieli wybór i jak mamy wybór, który no jest, wiecie, tam 10% różnicy, 5% różnicy, no to wtedy mogę apelować do człowieka. Mówię, słuchaj, a może wybrałbyś tamto, zobacz, przecież to jest prawie tak samo, tak? A o ile większe korzyści będą z tego, że akurat zdecydujesz się na taką opcję, a nie na inną. I tak jak powiedziałem, to działa w bardzo wielu obszarach życia. Tak trzeba myśleć też o państwie, o tym, co dzisiaj mamy do zrobienia. Tworzyć ludziom okazję do tego, żeby zachowali się dobrze, tak? Wiele razy wracam do Świdra, w jednej z moich ulubionych rzek w ogóle w Polsce, ale na Mazowszu przede wszystkim. Jaki tam syf po weekendach czasami zostaje i jaki po prostu dramat i bajzel, zwłaszcza w wakacyjne weekendy. I wielokrotnie rozmawialiśmy też i z lokalnymi włodarzami i widzę, że coś się zaczyna chyba w tej sprawie zmieniać. Mówię, postawcie kosze na śmieci, tak? Znaczy ludziom trzeba dać szansę, żeby się dobrze zachowali. Jeżeli jest mowa, a nie rezerwat, a nie, nie można, bo tu nic nie można stawiać, bo to jest absolutnie nie. Nie, jak postawisz kosze na śmieci, to może połowa z tych, którzy syf zostawiają w lesie, zdecyduje się wrzucić to do kosza na śmieci, bo zobaczy, że ten kosz na śmieci stoi. Ludziom trzeba pomóc dobrze wybierać. Ludziom trzeba pomóc stworzyć warunki do podejmowania dobrych decyzji. Zobaczcie, ilu z nas ma takie sytuacje, że jest, no nie wiem, tam na rok, na dwa, na trzy, na cztery przed wymianą samochodu. I teraz, żebyśmy mieli opcję realną, że tak powiem, wyboru samochodu bardziej ekologicznego, nie wiem, elektrycznego, jak ktoś chce, to nawet wodorowego, No to musimy stworzyć ludziom warunki do tego, żeby ta zamiana nie była zamianą siekierki na kijek, tylko żeby była rzeczywiście realną zamianą in plus, żeby była z tego korzyść, żeby można było powiedzieć, aha, no to super, to przesiadam się na coś, co będzie równie wygodne i będę mógł dojechać, ale to potrzebuję i wtedy jestem w stanie to zrobić, tak? A więc systemy wsparcia tej elektromobilności, o których my też mówimy w naszym programie Na Zielonym Szlaku, są absolutnie fundamentalne do podejmowania takich decyzji, czy będę jeździł dalej dieslem, czy będę jeździł dalej benzyniakiem, czym będę właśnie jeździł. A więc rozbudowa sieci stacji ładowania, co jest absolutnie krytyczne, bo kwestia zasięgu w samochodach elektrycznych jest wciąż tym, co wielu powstrzymuje przed przesiadką właśnie na samochody elektryczne. Jakby ktoś potrzebował rady fachowej, od listopada jeżdżę elektrykiem, chętnie służę, już chyba wiem większość rzeczy, które powinien wiedzieć ktoś, kto elektryka rozważa. Systemy dopłat, teraz są te dopłaty przez państwo, takie czy inne, ale jakieś tam są do aut elektrycznych. To już teraz trzeba nad tym pracować, żeby ludzie wybierali to, co chcemy wybierać. No nie można ludziom później tylko nakazać, zróbcie to czy tamto. Dzisiaj trzeba im pomagać dobrze wybierać. Moi drodzy, a jak już jesteśmy przy tych kwestiach klimatycznych, od nich zaczęliśmy, dzisiaj będzie, no, <laughs> znaczy wszystko jest o nich, tak? Tak jak mówiliśmy, prezentując nasz program Na Zielonym Szlaku. Dzisiaj wszystko jest o klimacie. Gospodarka jest o klimacie, edukacja jest o klimacie, zdrowie jest o klimacie, pieniądze są o klimacie, budżet państwa jest o klimacie. W takich czasach żyjemy. Ta sesja Zgromadzenia Ogólnego Narodów Zjednoczonych, która się odbywa w Nowym Jorku, też pod tym znakiem upływa. Nie wiem, czy słyszeliście może fragmenty chociaż wystąpienia sekretarza generalnego, który mówił w niezwykle mocnych słowach. Oczywiście wszyscy dalej to będą mieli wiadomo gdzie, ale te słowa były niezwykle mocne. On mówił o tym, że jest tutaj, żeby bić na alarm, że dzisiaj ludzkość stoi nad krawędzią, że doświadczymy za chwilę takiej kaskady kryzysów, jakiej nie doświadczyliśmy w całym naszym życiu, że to jest ten moment, w którym powinniśmy podjąć decyzję. O tym samym mówił Joe Biden w swoim przemówieniu, że przed nami najważniejsza dekada, najważniejszych 10 lat. Większość z nas to przeżyje. Ten czas będzie w nim zanurzona w środku. 10 lat, w którym zdecydują się losy ludzkości. W których zdecydują się losy ludzkości. To naprawdę potężna odpowiedzialność. A my mamy dzisiaj prezydenta, który jedzie, bo myśmy go sobie wybrali przecież, no. Bo daliśmy się uwieść propagandzie i bzdurnym naszym wewnętrznym wojenkom. Wybraliśmy prezydenta, który jedzie i z którym się nawet prezydent Stanów Zjednoczonych nie chce spotkać, a nasi tłumaczą, nie wiem, czy słyszeliście to tłumaczenie, dlaczego Duda nie spotka się z Bidenem, bo Duda się nie chce spotkać z Bidenem, nie Biden z Dudą, tylko Duda nie chce się spotkać z Bidenem, żeby upokorzyć go i w ten sposób zmusić do refleksji nad poparciem przez Stany Zjednoczone Nord Stream 2. Ja myślę, że oni w tym Białym Domu od tygodnia nie śpią. Że oni wszyscy obgryzają paznokcie aż do łokci i biorą natychmiastowe skierowania na terapię pogłębione, zastanawiają się, czy ich życie ma sens, myślą, czy nie utopić się w Potomaku albo skoczyć z dachu Białego Domu, bo Duda kazał im teraz opamiętać się i wzbudzić refleksję nad swoim zachowaniem. Postawił ich do kąta, jak uczniaków, jak sztubaków. Oni teraz będą stać w tym kącie i ssać kciuk w porażeniu i depresji. Wyobrażacie sobie, co trzeba mieć w głowie, żeby wierzyć, że ludzie kupią takie idiotyzmy? Że ludzie kupią takie bajki? Przemówienie Dudy w ONZ-cie przewidywalne do bólu. Zresztą za chwilę wam to pokażemy u nas na profilu, jakie rzeczy on mówi o zmianie klimatycznej, jak jedzie do Nowego Jorku, a jakie mówi w Polsce. Co mówi o odchodzeniu od węgla, kiedy stoi na Zgromadzeniu Ogólnym ONZ, a co mówi, kiedy mówi w Polsce. Bo to wystarczy porównać jedno z drugim i zobaczyć sobie, z kim mamy do czynienia. My dzisiaj potrzebujemy przywódców, którzy nie tylko mają jaja, ale też potrzebujemy przywódców, którzy mają serce i głowę, którzy są w stanie zrozumieć, w jakim świecie przyszło im żyć i podejmować decyzje o wadze, która rzeczywiście, której wymagają dzisiejsze czasy. A nie opowiadać, że się, o Jezu, jakim jest się twardym. A kiedy przychodzi co do czego, to się nie potrafi podjąć żadnej decyzji, ani w żadnej sprawie konkretnie, ani nawet rady gabinetowej zwołać przed wprowadzeniem stanu wyjątkowego i przyjść do ludzi w twarz im powiedzieć, co się dzieje w Polsce, że stan wyjątkowy trzeba wprowadzać. Co myśmy sobie zrobili, żeśmy się pokarali takimi przywódcami? Zobaczcie na następnego i na następną sytuację, która się dzieje w nasz rząd. Konflikt z Czechami eskaluje. Nie zmniejsza się, eskaluje. Będziemy płacili po Sasina miesięcznie tych kar. 70 milionów. Stać nas na to, tak? Dlaczego będziemy płacili? Dlatego, że Czesi źli? Nie, dlatego, że nie potrafimy się z nimi dogadać. Przecież pamiętam, możecie sobie otworzyć live'a tam, nie wiem, z 26 czy któregoś maja, kiedy mówiłem, jak Morawiecki mówi, za chwilę się dogadamy z Czechami. No i się okazało, że to wszystko kłamstwo. Że to wszystko nieprawda, że się nie dogadali z Czechami. Popatrzytajcie sobie dzisiaj w dzienniku Gazecie Prawnej wywiad z wiceministrem środowiska Czech, który mówi, jak wyglądają te negocjacje z polskiej strony. Prawie wszystko dogadane, ale Polacy co chwila otwierają rozdziały, które już zostały dogadane. Mieli się stawić w ubiegłym tygodniu na spotkaniu z przygotowanym dokumentem, to nie przygotowali dokumentu. To jest rząd nieudaczników. My nie płacimy dlatego teraz za chwilę tych kar, a jak nie zapłacimy, to nam je zabiorą z naszych funduszy na drogi, na szkoły, na wszystko, czego potrzebujemy. My nie ich płacimy, nie będziemy ich płacić dlatego, że Czesi się uwzięli, albo Unia Europejska zła, tylko dlatego, że gamonie nami rządzą. Tylko dlatego, że nieudacznicy nami rządzą, że takich ludzi sobie wybraliśmy. Oni nas tyle pieniędzy będą kosztować. Czesi mówią, chcemy się dogadać, bo teraz gdzie jest klucz w tym wszystkim? Oczywiście, że nie możemy z powodów technologicznych, ale też i ludzkich zamknąć od razu tego Turowa, mimo że prawo teraz od nas wymaga. Trzeba to zrobić w sprawiedliwej transformacji i zacząć to robić już, tak żeby był plan na lata, o tym mówimy też wielokrotnie, mówiłem o tym w Bogatyni, mówiłem o tym wiele razy, mamy to przygotowane, wiemy, co trzeba zrobić. Ale jak popatrzymy sobie na to bardzo Tak uczciwie, to te dwa wyjścia są złe. Płacić potworne pieniądze albo zamykać Turów. No, ale nie mamy wyjścia, no pewnie będziemy musieli płacić, skoro się nie potrafimy dogadać z Czechami. Tylko po co mamy płacić, jeżeli możemy nie płacić, jak się z tymi Czechami dogadamy? No ludzie, no wytłumaczcie mi, co tu nie gra. I co nasz rząd robi? Zamiast inwestować wszystko, żeby się z Czechami jak najszybciej dogadać, on teraz Czechów będzie straszył, tak jak Bidena straszył, że teraz się na niego obrazimy za Nord Stream 2, to on teraz Czechów będzie straszył i szantażował, że jak tak, to my się wycofamy z Grupy Wyszehradzkiej. I znowu wielka smuta. Na Słowacji pani prezydent Czaputowa już rwie włosy z głowy i zastanawia się, co teraz. Na zamku, na Wacławskim Náměstí w Pradze wszyscy już też ledwo żywi ze strachu. Polska się obraziła znowu i wyjdzie z Grupy Wyszehradzkiej. Mój Boże. Kto za chwilę? My za chwilę naprawdę będziemy mieli jeszcze tylko Bałtyk nieobrażony i nieskonfliktowany i nie w stanie wojny. I to się wszystko dzieje w sytuacji, w której gospodarka idzie w tę stronę, w którą idzie, bo to, co Guterres mówi o tym, że mamy taki kryzys, jaki mamy, tak, słuchajcie, mamy, na każdym wymiarze mamy kryzys. Nie tylko klimatyczny, ale popatrzcie, co się u nas dzieje w Polsce. Wychodzi premier i opowiada, 80 miliardów więcej będzie w budżecie, udało nam się tak wspaniale gospodarować, że 80 miliardów więcej wpłynie. Tylko z czego to wpłynie? Wiecie, z czego wpłynie? Z tego, że za wszystko płacimy drożej. Że żywność poszła do góry o 10, teraz czytam, ryby będą o 25% droższe, że prąd droższy, że usługi coraz droższe, że wynajem lokali tych, gdzie się świadczy usługi coraz droższy. A jak się płaci drożej, to w tym jest większy podatek. Bo jeżeli wydajesz nie 10, a 15 zł, to VAT od tego jest większy. Logiczne, prawda? Bo on jest od kwoty, którą płacisz. I stąd oni mają wyższe wpływy do budżetu. Więc oni tak naprawdę teraz ten wielki sukces Morawieckiego napędza inflacja, która jest zabójcza. I to już widać w danych makroekonomicznych, bo <clears throat> ona na początku, ludzie kupują, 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 ceny rosną, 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 ale w momencie, w którym zaczynają rosnąć za bardzo, ludzie przestają kupować, bo jest po prostu za drogo. I cały ten wzrost, w cudzysłowie, spowalnia. I wtedy się zaczyna depresja, wtedy się zaczyna zjazd w dół, wtedy się zaczyna kryzys, wtedy się zaczynają problemy. Czy oni w ogóle mają tego świadomość? Nie, lecą na pałę po prostu przed siebie i jeszcze po drodze podtykają nam nogi, bo cały ten Polski Ład w tym kształcie, który dzisiaj leży w Sejmie, to jest jedno wielkie kłębowisko kabli, w którym już naprawdę nie wiesz, który do czego prowadzi. Napakowali tam algorytmów, progów, ulg, wszystkiego. To już nawet księgowi z doktoratami nie są w stanie <clears throat> tego rozkminić. System podatkowy powinien być, zwłaszcza w takich momentach, kiedy tak cholernie zależy nam na tym, żebyśmy byli wszyscy razem ze sobą solidarni i żeby nasze biznesy przetrwały, żeby pracownicy mieli pracę, on powinien być prosty.
Powinien być sprawiedliwy. Dlatego my mówimy cały czas 3U. Uprościć ten system. Ułatwić rozliczanie, a nie utrudnić i udostępnić za te pieniądze usługi publiczne. Żeby ludzie chcieli płacić podatki, bo będą wiedzieli, że one nie pójdą na kolejne sasinady. Albo na kary, których nie musieliśmy płacić, gdybyśmy umieli zarządzić swoimi sprawami w państwie, tylko żeby poszło właśnie na transport publiczny. Żeby poszły na szkołę, nie taką, w której będzie indoktrynacja, tylko dziecko będzie miało płynny angielski po podstawówce. Żeby poszło na budowanie rzeczywiście dzisiaj naszego bezpieczeństwa. Jak oni te pieniądze chcą dzielić, te 80 miliardów, to ja już też, to jest osobna kwestia, popatrzcie tylko. No. 6 miliardów na wojsko, wiecie jak kocham wojsko, i miliard na ochronę zdrowia. Kiedy protestują wszystkie zawody medyczne, kiedy nauczyciele są w sporze z rządem, to naprawdę na to trzeba dzisiaj wydawać pieniądze w pierwszym rzędzie? Jak mówię, przy całej mojej miłości do wojska, czy naprawdę sprawiedliwość społeczna nie wymaga tego, żeby tymi funduszami zarządzić inaczej? To się po prostu w pale nie mieści. Na ilu poziomach można wszystko spieprzyć, a mimo to cieszyć się dalej zaufaniem 35% Polaków. Tylko że pamiętajcie, i będę to wam zawsze powtarzał, że te 35% Polaków to jest tak naprawdę przy 50% frekwencji 17% obywateli Rzeczpospolitej Polskiej. Czyli 83% obywateli Rzeczpospolitej Polskiej jest w innym miejscu niż ci, którzy dzisiaj nami rządzą. Znacie tych obywateli Rzeczpospolitej Polskiej, te 83%. I teraz waszym zadaniem, tak samo jak moim, jest zrobienie wszystkiego, żeby zaktywizować ich i popchnąć wreszcie te nasze polskie sprawy w dobrą stronę. Zabrać tym gamoniom, tym nieudacznikom w nasze sprawy, wylogować ich z tego systemu, w którym mogą zarządzać naszym życiem w taki sposób, jak to robią, o czym opowiadam od 15 minut. Tylko wreszcie doprowadzić do tego, nie żeby teraz był ten, albo czas tego, albo tamtego. To nie jest celebrytyzm, to nie jest opowieść o tym, że teraz jeden ma zastąpić drugiego, tylko że my mamy popchnąć te sprawy w Polsce wreszcie w dobrą stronę. Że my mamy zacząć wreszcie rozwiązywać realne problemy. Jak jest problem z Czechami, to się z nimi dogadywać. Jak jest problem z klimatem, to go rozwiązywać. Słuchajcie, no ile ja mogę wam tłumaczyć coś, co doskonale wiecie? Przecież jak będą rosły ceny energii? Przedstawicielka URE mówi, Urzędu Regulacji Energetyki mówi, że no dobrze, tak mówią, że 40% zostały złożone wnioski o podwyżki taryf, 40%, o 40% od stycznia, ale my musimy to jeszcze przepracować, to jeszcze zobaczymy, pewnie będzie mniej, no ale jeszcze nie wiemy jak mniej, na razie się nie straszmy 40%. A jak wylądujemy na 20% od stycznia, jeżeli chodzi o ceny prądu? To wyobrażacie sobie, jak zdrożeje wszystko, co jest wokół nas, bo przecież prąd jest we wszystkim. Gaz już podwyższyli w sierpniu, teraz w październiku od początku znowu będą podwyższać, kolejna tam 6 czy 7% podwyżka. I tak to będzie wyglądało, dlatego że znowu, zobaczcie, Europa zrobiła politykę Fit for 55, która rzeczywiście tnie te emisje bardzo mocno. Chce rozszerzyć handel emisjami na inne sektory niż te, w których jesteśmy tylko dzisiaj. Do czego to doprowadzi? Do jeszcze większego. Tylko dlaczego myśmy przy tym nie byli?
Dlatego, że dlaczego nasz głos nie był przy tym słyszalny? Bo jesteśmy słabi, bo jesteśmy na wszystkich poobrażani, bo Kaczyński zmaltretował nasz potencjał. Podczas kiedy powinniśmy być przy stole i gadać i ustalać te wszystkie rzeczy, które nas dotyczą. Oczywiście, że musimy przeprowadzić jak najszybciej transformację klimatyczną, bo z każdym kolejnym rokiem będzie nas to włączenie pralki, włączenie odkurzacza będzie nas kosztowało coraz drożej. Horrendalnie. Jeżeli natychmiast nic z tym nie zaczniemy robić. I wtedy możemy się wypiąć na cały świat. Obrazić się absolutnie na wszystkich z Panem Bogiem włącznie. I powiedzieć, to wszystko jest ich wina, a my po prostu co? A mieliście czas? Mieliście czas? Mieliście tyle samo czasu, co wszyscy. Mieliście tyle samo możliwości, co wszyscy. Mieliście czas na to, żeby podjąć decyzję? Wolniej, szybciej iść w jakimś kierunku? Mieliście czas. To, co było dla was ważniejsze? Wewnętrzne wojenki? Odgrywanie cały czas tego samego teatru między PiS-em a Platformą od 2005 roku? To było dla nas ważniejsze? Tak się będziemy tłumaczyli dzieciom? Z tego, że ich nie stać na połowę rzeczy, na które nas i nasze pokolenie było stać? Wiesz, synku, córeczko, ale no wiesz, no ten, no Kaczyński walczył z Tuskiem, no wiesz, to no mieliśmy ważniejsze sprawy na głowie. Dzisiaj nie ma ważniejszych spraw na głowie niż przyszłość naszych dzieci. I dzisiaj nie ma ważniejszych problemów do rozwiązania niż te, które leżą po prostu na stole i lezą nam w oczy. Dlatego my w Polsce 2050 z pełną determinacją będziemy dążyli do tego, żeby w polskiej polityce dokonała się ta zmiana, na którą czekamy. Zmiana jakościowa, zmiana perspektywy, nie zmiana partii tylko i wyłącznie w Sejmie. Zmiana mentalności do jasnej cholery. Zmiana mentalności myślenia o sprawach publicznych. Zmiana mentalności zawłaszczania i prywatyzacji państwa i okładania wszystkich, którzy nie są mną kijem po głowie i przeszczepiania im własnych mózgów. Tylko mentalności wspólnego działania na rzecz rozwiązywania problemów, które dają po tyłku nam wszystkim. Układania rzeczy, niezależnie od tego, z której parafii przychodzisz, co masz, jaką masz religię. Słuchajcie, to nas będzie wykańczało niezależnie od tego, jaką mamy religię, niezależnie od tego, czy mamy serce po lewej, czy po prawej, czy jeszcze w jakimś innym miejscu. Dzisiaj stoimy, i tu się zgadzam absolutnie z sekretarzem generalnym ONZ, przed taką i z Bidenem, przed taką kaskadą problemów i pytań, przed jaką nie stawali ani ludzie w moim wieku, ani przypuszczam pokolenie moich rodziców i jeszcze gdzieś głęboko hen daleko. Mimo że stawali przed bardzo trudnymi dylematami i poważnymi problemami. Bo dzisiaj te problemy nie dotyczą tego regionu świata albo tamtego, takiego ustroju albo innego ustroju. Dzisiaj one dotyczą całej ludzkości. I albo w ciągu tej dekady to się wszystko po prostu rozleci, albo będzie nas stać na takie przywództwo i na taką politykę, i na takie działania obywatelskie, i na taką ekspertyzę, która sprawi, że za 10 lat będziemy mogli spojrzeć sobie spokojnie w oczy. To naprawdę jest kluczowy czas. I naprawdę nie jest teraz czas, żeby dawać się omamić różnym kobrom, które wychodzą z politycznych koszyków i nas hipnotyzują i mówią tylko ja, tylko ja, kochaj mnie, wybieraj mnie. Jakie masz Rozwiązania problemów. O to pytajcie dzisiaj Tuska. Jakie masz rozwiązania problemów? O to pytajcie dzisiaj Kaczyńskiego. O to pytajcie Czarzastego, Kosiniaka, Hołownię, wszystkich. Jakie rozwiązania problemów kładziesz na stole, a nie jakie mity opowiadasz i tworzysz. Bo ja nie przyszedłem, moje życie nie toczy się w świecie mitów, klecht i opowieści. Moje życie to są moje rachunki, które płacę, to jest przyszłość mojego dziecka, to jest zdrowie moich bliskich, to są te rzeczy, o które chcę, żeby było zadbane. I mam prawo jako obywatel Rzeczpospolitej tego od państwa wymagać. Polska2050 w tym sensie jest nową zupełnie siłą na polskiej scenie politycznej, że proponuje właśnie taką, zupełnie nową, solidarną i międzypokoleniowo, i regionalnie, i pod każdym innym względem perspektywę. Perspektywę na XXI wiek, a nie na końcówkę wieku XX. Słuchajcie, musimy zrobić tę robotę. Musimy zrobić tę robotę, bo inaczej spieprzymy to wszystko po prostu dokumentnie. Dzieci nam tego nie wybaczą. Więc zamiast toczyć nie wiadomo jakie wojenki o nie wiadomo co, błagam, proszę, zaklinam, weźmy się do tej roboty już dzisiaj. Wygrajmy te wybory. Doprowadźmy do tego, żeby ta zmiana stała się rzeczywiście naszym udziałem. Dzisiaj to nie media będą wygrywały wybory, to nie sondaże będą wygrywały wybory i sondażownie, często biorące udział w politycznej grze. To nie wujek <clears throat> albo jeden, albo drugi będzie wygrywał te wybory, to my wygramy te wybory, albo je przegramy. I tylko my będziemy mogli sobie później gratulować, albo my będziemy tego wszystkiego winni. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się, widzicie, że duch walki jest i nie będziemy się tutaj, że tak powiem, poddawać. Dalecy jesteśmy w ogóle od takich myśli, natomiast po prostu chcemy walczyć. Jutro widzimy się w Szczecinie, widzimy się w Policach. Pojutrze, mam nadzieję, w Myśliborzu i robimy tę robotę. Dziękuję wam za wszystkie akcje. Teraz była kolejna edycja Przynieś, Wynieś, Pozamiataj nad Świdrem, właśnie już wspomnianym. Nasze kluby seniora, genialne spotkanie. Słuchajcie, w ubiegłym tygodniu dochodzą do mnie coraz nowe głosy. Jak fantastycznie się ci ludzie zorganizowali, jaka energia z nich poszła, ile jeszcze pracy chcą zrobić. Bardzo wam za nią serdecznie dziękuję. W kolejne rzeczy, już trudno by było wymieniać. W Świeciu mieliśmy wspaniałe spotkanie w sprawie polityki sołeckiej, funduszy sołeckich, tego, jaka powinna być rola sołtysa w tej naszej demokracji, w naszej samorządności, jak należałoby ją wspierać również z poziomu państwa. Mnóstwo dobrych rzeczy dzieje się w naszym ruchu, a ja się z tego bardzo cieszę, bo to jest bardzo dobry prognostyk na przyszłość. Tylko słuchajcie, naprawdę musimy się zebrać i mobilizować. To się samo nie zrobi. Pamiętajcie o jednej prostej prawdzie, o której często wam mówię. Po pierwsze, jest później niż myślisz, a po drugie, marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia. Idzie się i się robi. Wszystkiego dobrego wam życzę. Do zobaczenia.